Cześć, witajcie. Dzisiaj kilka zdań na temat geografii Madagaskaru, czwartej co do wielkości wyspy na świecie. Bardzo zróżnicowana, zarówno jeśli chodzi o ukształtowanie terenu i klimat. Klimat zarówno tropikalny, suchy, półpustynny, są też wybrzeża. Wschodni klimat jest właśnie odpowiedzialny za dużą wilgotność i bardzo duże zalesienie. Zachód wyspy to tereny półpustynne, pustynne, wyjątkowo suche, z niedostatkami wody i wynika to też z tego, że jest tam duża bieda. Wyżyna madagaskarska leży w centralnej części wyspy z najwyższym wzniesieniem, które ma prawie 2900 metrów. O endemiczności tej wyspy, wyjątkowej faunie i florze, która występuje tylko tam, już nagrałem Wam jeden odcinek. Wybrzeże przepiękne, cudowne, plaże piaszczyste, a wokół Madagaskaru liczne, przepiękne rafy koralowe. Nic tylko przyjechać, odwiedzać i się cieszyć czasem.